Witam serdecznie wszystkich czołgistów w kolejnym odcinku Pokaż co potrafisz. W tym odcinku, znaczy w ogóle rzadko pokazuję jakieś bitwy, które można powiedzieć są jedyne w swoim rodzaju, niesamowite i najlepsze w historii. Myślę, że ta bitwa może do takich należeć. Jest to bitwa na piątotierowej artylerii niemieckiej Grille. No i zaraz się dowiecie, co w tej bitwie było niesamowitego. Gracz, który wykonał tą bitwę, to Y0URD00M. Witaj, graczu.
Witam.
Słuchaj, lubisz grać sobie czasami artami, mówiłeś, że lubisz Grilla, lubisz też Bishopa. No i cóż, dlaczego jesteś teraz w bitwie na dziewiątych tierach? Co tu się wydarzyło? Dlaczego poleciałeś do bitwy z ósmotierowym lightem?
No akurat tak w zasadzie z kolegami tam z Malty. No nudziło nam się po prostu, stwierdziliśmy, że sobie trochę potrolujemy. No i wyszło na to, że ja wybrałem sobie Grilla, drugi kolega wybrał sobie AMX-a, tego szóstotierową artę, a kolega, który przewodził Plutonem w zasadzie, wybrał po prostu tak na YOLO T49, więc stąd takie losowanie.
Mhm. Tutaj są, można powiedzieć, jest takie brzydkie słowo, ale to wszystko do Plutonu piszesz, czyli po prostu no, bawicie się troszkę, tam nieważne, jakiś kefirek poszedł być może i tak dalej. W każdym bądź razie jeszcze spytam się ciebie szybciutko, bo każdego się pytam, kwestia niku. Y0URD00M. Dlaczego tak się nazwałeś w grze World of Tanks? Co to oznacza?
Znaczy, to jest bardzo krótka kwestia w zasadzie, to nie ma to żadnej w zasadzie historii. Nick po prostu, na ogół używałem nicków Karol11341, ten nick mi się przejadł. Na szybko wymyślałem jakiś nick, padło na Your Doom, czyli twoja zagłada, no ale z literami normalnymi było to zajęte. No więc jest z zerami, więc tego się nie czyta jakby co Y0 UR T 0 0 M, tylko właśnie Your Doom, czyli twoja zagłada. No akurat w tej bitwie taką trochę zagładę pokazałem chyba. <laughs>
Pokazywałem już bitwy Grillem, moim zdaniem niesamowite.
Ale tobie się udało zrobić jeszcze lepiej. Cóż, jeżeli chodzi o pomysł na tą bitwę, no to jak wiadomo, no, artyleria, jeżeli gra dobrze drużyna, to wystarczy, że sobie stanie w jednym miejscu <laughs> i klika. Gorzej jest oczywiście, jeżeli drużyna nie pomoże. Ale jakbyś mógł opisać, bo ty mówiłeś, że Grille i Bishop to są dwa takie twoje ulubione artylerie piątego tieru. Co ma takiego fajnego Grille, no że lubisz nim grać?
Znaczy tak, tam z tego co pamiętam celność działa to jest 0,74, więc tutaj tyłka nie urywa. Ale ma bardzo szybki reload w zasadzie, bo to jest gdzieś przy tych perkach, które ja mam, aktualnie teraz zresztą, ja mam około 19 sekund. Tutaj nie wiem, ile jest w trakcie kręcenia tej powtórki. No ale też jest coś koło tego, więc jest dość szybko strzelny. W porównaniu do innych artylerii w zasadzie tego i podobnych tierów ma małe przebicie na goldzie, ale za to rekompensuje to paradoksalnie niskim zasięgiem ostrzału, bo dzięki temu, tak jak tutaj na przykład widać, jest strzał w E75, od góry no niestety akurat jest nietrafiony, ale strzelam pod świetnym w zasadzie kątem, więc ta penetracja, którą ma, zdecydowanie wystarcza. No, to jest niemiecka artyleria, przez wielu uznawana za jedną z najbardziej trollowatych w grze, artylerii oczywiście. No i w zasadzie faktycznie taka jest. Tutaj właśnie strzał z przebiciem E75, czołg ciężki 9 tieru, czemu nie? Nie wiem, po prostu jakoś ta artyleria mi się po prostu spodobała, nie wiem w zasadzie nawet dlaczego, tak pewnego dnia sobie kupiłem, zacząłem grać, no i mam teraz tam chyba 3 perki zrobione, nie jestem teraz do końca pewien, gdzieś koło 1200 bitew. No, także tak. A jeśli chodzi o Bishopa, no to właśnie te strzały od góry, ten fajny lob, bardzo mi się podoba. Wczoraj na przykład grałem bitewkę, gdzie bez problemu w wieżę od góry przebiłem na przykład M103, Centuriona Action i temu podobne. Więc no, lubię takie, powiedzmy, specyficzne artylerie, ogólnie pojazdy.
Tylko Bishop chyba zasięgu nie ma takiego fajnego jak Grille, nie?
Tak, tam jest 450 metrów. 450 metrów to zasięg tam bardzo kuleje. Na Grillu też akurat ta mapka jest bardzo przyjazna w zasadzie dla Grilla, bo mam tutaj zasięg praktycznie na całą mapkę, bez przestawiania się, dlatego w zasadzie stoję w miejscu, nawet nie klikam w WASD. Jak widać, pewnie zaraz hejterzy arty to skomentują <laughs> tak albo inaczej. No ale co? <laughs>
Oczywiście zapewne wiele osób napisze, że o artyleria i tak dalej, ale słuchajcie, zaraz pokażę wam tabelkę wyników. Niby 4,5 tysiąca obrażeń, ale było kilka strzałów, można powiedzieć, na oślep po zniknięciu czołgu i zaraz zobaczycie, ile piątotierowym czołgiem koledze się udało zrobić.
W ogóle 4,5 tysiąca to już jest wynik niesamowity, moim zdaniem chyba na grillu, nie?
No właśnie mój poprzedni najlepszy wynik to było gdzieś koło 4000, właśnie 4500, może 4300. No i tutaj nagle wiem, że mam 4,5 tysiąca widocznych, wiem, że dwa blindy weszły, jeden na pewno za 700, drugi nie wiadomo w sumie za ile, bo nie sprawdzałem tego. Więc zastanawiam się, jaki będzie wynik. No i tutaj jest koniec powtórki, więc zaraz screeny końcowe, tak?
Tak jest, tak jest. Bitwa trwała niecałe 6 minut. Niecałe 6 minut. W zasadzie strzelałeś non-stop. Myk, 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 myk. I teraz patrzcie się. Oczywiście medal Gora, to jest w zasadzie medal Gora. Nie wiem, ile Grill ma HP, ale chyba z... Nie wiem.
No to jest mniej więcej trzykrotny medal Gora. Prawie.
Znaczy, nie do końca. Tu jest medal Gora chyba 30-krotny. <laughs> Przepraszam, że mówię, ale Grill ma... Nie ma chyba 300 HP. Więc
Nie, Grill ma 240 HP z tego co pamiętam, więc to jest tak mniej więcej 2,5 Gora.
no. Aha, dobra, może się pomyliłem, no faktycznie, bo Gor to jest razy...
Razy 10.
A, razy 10, przepraszam, dobra, pomyłka, wybacz, wybacz. 6174 obrażeń. Jeżeli chodzi o kile, no to tutaj nic specjalnego. I 2316 bazowego expa. Słuchajcie, jeżeli chodzi o bitwy na artyleriach, jeszcze nigdy nie pokazywałem tak dobrego expa bazowego na artylerii. No i cóż, te obrażenia to są obrażenia najwyższe do tej pory zarejestrowane na wotreplayesie. Oczywiście ja tu wpisałem wszystkie patche i piąte tiery i wyskoczył na tu jakaś bitwa na Su-8 z lepszymi obrażeniami, ale on jak był na szóstym tierze, czy coś tu źle pokazuje, i T-49, no to wiadomo, to są lighty ósmego tieru, coś tu wotreplays pomieszał. No i jest jedna bitwa lepsza z obrażeniami, gdzie Excelsior sam został, można powiedzieć, na, nie wiem, drużyna musiała być
Tak, jakaś to jest dziwna, dziwna powtórka, nawet na nią nie patrzyłem do końca, tam nikt nie zrobił żadnych obrażeń z jego drużyny, z przeciwnej tak samo w zasadzie, on wszystko robił sam.
i on wszystkich, no. <laughs>
Także nie wiadomo, o co tam chodziło. <laughs> Pewnie kupił ich za złoto.
No w każdym bądź razie jest to wynik naprawdę niesamowity i warto jeszcze tylko zaznaczyć, że cóż, no nie jesteś graczem, można powiedzieć, cyferkowo niesamowitym, można powiedzieć zwykły, żółty, średni gracz, nie?
Znaczy może ja to od razu tak jakby sprostuję. Ja nauczyłem się grać po 8000 bitew, więc gdybyś spojrzał na przykład na moje statystyki z ostatnich 1000 bitew, to miałbyś zielonego gdzieś koło 2000 WN8.
Czy też nawet chyba niebieskiego właśnie.
Tak jest.
No ale ogólnie to tak, nie jestem jakimś specjalnym graczem, po prostu jak się bawię tą grą. Zresztą nawet na te cyferki nie patrzę, to teraz ty mi powiedziałeś w sumie, że jestem żółty. Kiedy ja ostatnio to widziałem, to byłem pomarańczowy, więc jej, awansowałem.
<laughs> No. No i cóż, tak się udało. W zasadzie bitwa, tak mówiłeś, rozegrana na luzie, for fun, z graczami z Malty, więc jesteś dowódcą w ogóle klanu CSM. No i macie tam nawet graczy z Malty, nie?
Tak, jesteśmy tacy światowi, no. <laughs>
Tak jest.
Tak.
Dobra. Słuchaj, ja ci gratuluję tego wyniku, no bo no naprawdę pozazdrościć, w 5 minut zrobić historyczny wynik w grze World of Tanks, nie mówiąc w ogóle o Grillu, o piątych tierach, ale w ogóle jest to czołg, znaczy jest to wynik no niesamowity, niesamowity. Ty tam porównywałeś, jeżeli chodzi o obrażenia, to jest jeden, znaczy najlepszy wynik, nie?
Dziękuję.
Wśród wszystkich powtórek.
Tak, tak.
No, no, no.
Tak jak zuploadowałem, to właśnie tak spojrzałem sobie na inne powtórki, no i lepszej w sumie nie było. Poza tamtymi, które ci też wypisałem właśnie, z tymi SU8 i T49, no i ten Excelsior, z którym nie wiadomo w sumie o co chodzi.
Dobra. Ja Ci bardzo dziękuję, że chciałeś pokazać tą bitwę. No i cóż, może chciałbyś jeszcze na koniec coś dodać lub wystarczy, żebyś chciał na przykład kogoś pozdrowić.
Ojej, to nawet nie wiem co powiedzieć. No to, nie wiem, pozdrawiam moją dziewczynę, której nie podoba się to, że gram w WOTA.
Nie gra w WOTA.
Słucham?
Nie gra w WOTA.
Nie, nie gra i, że tak powiem, hejtuje moją grę. No ale dużo nie gram, więc chyba się nie będzie obrażała. Szczególnie, że czasem uda mi się taką ładną bitewkę zrobić. To jej chyba nie zaimponuje, ale...
Historyczną. Tak jest, tak jest. <laughs> Dobra.
No i poza tym, nie wiem, jeszcze pozdrawiam rodzinę, psa, kota, sąsiada i temu podobnych.
Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.